Ma, witam Was y, w grze o nazwie Skywars. Tak, o właśnie, tak się wita gościu nasz. To co, bez żadnego przedłużenia musimy zaczynać, no bo mam mało czasu, a chcę się wyrobić z trzema filmami dzisiaj. Fajnie było, co nie? No ale fajnie. No jeszcze raz. Okej, jesteśmy. Aha, moja najgorsza mapa. Nienawidzę jej. Jeszcze zostało osób. Jeszcze dwie, jeszcze dwie osoby. Więc co, my się, my się zobaczymy, gdy już będzie się... Aha, już się zaczyna. Dobra. Dobra. Oczywiście głos wyłączyłem. O, ale forcik. Dobra, głos wyłączyłem, żeby wam nie przeszkadzał. Włącza. O, widać gościu potrafi pisać po polsku. To tak, to zostawimy, to weźmiemy. To weźmiemy, dobra, od razu już się ubierzemy w razie W. Jest jakaś czapka? Nie ma. Dobra. Lecimy dalej. O, coś tu jeszcze jest, no bloki. Ważniejsze też. No i dobra. Jeszcze zobaczmy, co to jest tutaj. O, jest dobra, to może to musimy wziąć, bo inaczej yy, ktoś może sobie to wziąć i wykorzystać na nas. Dobra, tutaj mieczyk, tutaj bloki i lecimy na środek. Mhm, no właśnie o tym mówię. Tego nie lubię, tej mapki.
Myślałem, że jeszcze się zapo- jeszcze zapomniałem, jak się buduje. No, halo. Dobra, to trzeba popatrzeć. O, właśnie, o tym mówię. O, tam ktoś, ta, tam nadal ktoś jest. Dobra, on go teraz weźmie. Dobra, to ja się szybko dobuduję. Kurde, jaki dobry gościu jest. Dobra, ale nie, nie aż taki dobry jak ja. Jest, dobra. Pierwszy zabity. Czy tamten coś fajnego miał? Nie wiem, czy wziąłem po nim. Wziąłem, dobra. Yy, gościu widać mi był cały diamentowy chłop. Dobra, to ja lecę na górę. O, tam kogoś widzę. A tam to się dopiero przygotowuje. Dobra, to tak, spodnie. Buty. Gdzie są buty? Są? Dobra. O, tam się ktoś buduje, więc dobra, bierzemy mieczyk i lecimy już od razu na niego. Nie ma to tamto. A tutaj, a tutaj się gościu buduje. Czekajcie, czekajcie, czekajcie. Mam fajny pomysł. Skitram się tutaj. O, nie, nie widać teraz naszego niku. Dobra, budują się tam nadal. Muszę się tutaj okitrać, dobra. Zostało raz, trzech, trzech tych, dobra. A tam się teraz będą bić, patrz, patrz. I co jest? <laughs> Dobra, czekajcie. Teraz muszę się skitrać szybko, żeby mnie nie zauważył, okej. Aha, też spadł. Dobra, no to co, lecimy na tamtego. Zjemy sobie, ulepszymy, uleczymy się. Czekajcie jeszcze. Szybciutka giereczka będzie. Czekajcie. Damy mu coś do skrzynki, jeżeli mi się uda.
Dobra, to spróbujemy. Damy mu jeszcze mieczyk. Damy jeszcze budki. Damy mu to. Dzisiaj spróbujemy tak z góry fajnie go zabić. No nie, nie o to mi nie o to mi wyszło. Nie o to mi chodziło, ale dobra. Okej. Wiecie co? Zagrajmy jeszcze jed- jedno. Jeżeli tak no, króciutki film jest. My się widzimy, jak już będę grał. Dobra, już będziemy powoli zaczynać. Nie, nie, nie wiedziałem, że tak szybko to pójdzie. Serio. Tylko dołączyłem od razu już ten. To jest moja ulubiona mapa. Tutaj mi się najłatwiej buduje. Tutaj jest jedna, tam jest druga pod wodą i gdzieś tutaj jest trzecia, jest taka jaskinia. Więc lecimy od razu. Co tutaj mamy? Pyk, pyk. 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 Na razie to musimy wziąć do walczenia. O właśnie tutaj, o. A to, to jest ta jaskinia. To są dwie, wow, nie zauważyłem tego, że to są dwie. To i oczywiście mm, bloki muszą być też. Chociaż nie tam, tam, tam. O, dobra, tutaj też mogę zajrzeć. Strzały, jedzonko. To mamy miecz żelazny. Dobra. Gdzieś na górze jeszcze jest jakaś. Chyba że lecimy tak. A lecimy tak, co będziemy się cackać. To jest przecież tylko gra. A tam też coś jest, ale nie. My, my, my lubimy walczyć, co nie? O, właśnie tam się goście teraz buduje, ale ja teraz le lecę speedruna. Aha, fajny, fajny speedrun, Maciek. Mhm, serio. Dobra. Hm. Się biegnie na drugą stronę.
Ja lecę tędy jak najszybciej. No co, lecimy do niego, co nie? O. To, czy doskoczę? Jest, dobra. Parkour Maciek. Aha, fajnie. Teraz dowiedzieliście jak się, jak mam na imię. Ale fajnie. O kurde, ktoś tam z łuku strzela. Widziałem strzałę. Nie wiem, czy wy też to widzieliście. Szkoda, że nie mogę. Ja jeszcze nie umiem tak robić, że cofnąć nagrania do tego momentu. I spowolniony, dobra. W spowolnionym tempie. Okej, też mam strzały. Też mam łuk. Jest spok, pyk, pyk. Dobra, spróbujemy go jakoś tutaj przestraszyć. Aha, fajnie. Dobra. Ty, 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 ty sprawdzaliśmy? Tak, sprawdzaliśmy już. A tam jeszcze w środku coś jakaś jest. Tylko zajrzę tylko. Dobra, nie ma nic. Chodzimy. A też ma łuk. Ale chyba nie ma strzału. Słuchajcie, no ja muszę się tam w... wreszcie dobudować, no bo co ja tutaj będę tak stał? Sam. Że on idzie moją stronę. Nie, nie, nie idzie, dobra. No co szybko. Sorry, że tak szybko klikałem, ale myślałem, że to trzeba mieć za... jakoś szybciej będę budował, ale jednak nie. Dobra, to biegniemy do niego. Bardzo fajnie, tutaj gościu sobie skoczyłeś. No kurwa, gdzie oni są? Wbieg tam, no patrz co za gościu. Nie biegnę do niego, on to gdzieś. A nie, tam jest, dobra. On się boi tam wejść, bo jest... trzeba skoczyć. Kurde, mogę go teraz tak z łuku uderzyć. Yeah, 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 yeah. O, dobra, fajnie, uderzył mnie jeden raz, ale nie zaszkodziło. Gdzie jest jeszcze jeden gościu? Tam jest. Ciekawe jeszcze gościu. Dwóch, czyli ja i ten. Patrz to. Patrz na ten sztos. O, Nikola. Albo Nikolas. Aha, fajnie. <laughs> Patrzcie, jakie w ogóle ubrany byłem. Tylko miałem but, buty i spodnie. Dobra, więc co? Ja dziękuję wam za oglądanie tego odcinka. Trzymajcie się. Zostawcie też łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek. To jest ważne, dzwoneczek. Trzymajcie się, cześć.